Cześć, z tej strony Saver i witam was po raz piąty już w odcinku z Terrarii i witam was też w nietypowej sytuacji. Aktualnie do was gadam nie nagrywając grę, lecz oddzielnie. Dlaczego? Już śpieszę z wytłumaczeniem. Ostatnio nagrywając piąty odcinek z Terrarii, właściwie to i piąty i szósty, Mądry ja nie sprawdził, czy mi się nagrywa głos. Sprawdzałem, czy mi się nagrywa wszystko i tak dalej. Wszystko sprawdziłem. Poza czy nagrywa mi się głos. Przez to Terraria, kiedy miała się pojawić w tym tygodniu w poniedziałek, pojawił się Rayman, czyli nowa seria, bo po prostu chciałem coś na szybko do zmontowania, bo przez to, że ja nie miałem jakby głosu w filmie, było mi to ciężko w ogóle jakkolwiek zmontować przez to. Ale teraz spróbuję ten styl nagrywania, że nagrywam jakby po nagraniu filmu. Też właśnie nie chciałem wrzucać tej Terrarii za sprawę na to, że bazuje się na filmie na tym, czy gadam, czy jest przerwa moja jakaś głupia, czy jakieś chrząkanie jest inne gówno i tak dalej. Więc też będzie to jakaś dla mnie odskocznia, że faktycznie no gadam nie grając. Ale no okej, spróbuję, może się nawet spodoba mi. No na pewno nie montowanie samego filmu. To była tragedia. Aktualnie w Terrarii, z tego co wiem, no bo jest paź- końcówka października dosłownie, jest, jak możecie zobaczyć też na filmie, event halloweenowy. Event halloweenowy, który jedyne co wnosi to tam jakieś różnorodne, w sensie takie odmiany zombiaków i tak dalej. I jedyne co to praktycznie wnosi to wygląd plus jeszcze takie worki, w które tam dropią jakieś pierdoły. Plus jeszcze chyba dwie tam, dwie bronie. I szczerze wam powiem, że nie będę opisywał też samej gry. Chcę też trochę pogadać na temat mojego kanału, a więc pierwsze co chcę wam powiedzieć, dzięki wielkie, że z tego, kiedy nie miałem żadnych subskrybentów, jest już nas pięćdziesiąt jeden. Dziękuję bardzo, bo powiem faktycznie, że rok temu, no w tym roku dopiero zacząłem tak poważnie nagrywać. Wcześniejsze filmy z Isaaca, innych pierdół, jeżeli oglądaliście mnie przed Isaaciem i tak dalej, co wątpię, to ja nagrywałem byle gówno. Jakość filmu była do dupy. W ogóle w samym filmie to, co tam się działo, było do dupy. Ja brzmiałem strasznie do dupy. Wszystko tam było do dupy. Teraz się staram faktycznie, żeby dawać wam już jakiś lepszy content niż byle gówno. I się staram, faktycznie próbuję nauczyć się dobrze montować filmy. Ja to próbuję, ja się uczę. Jeżeli mi to będzie jakoś wychodzić już coraz lepiej, to postaram się też zmienić harmonogram wrzucania tych filmów, że na przykład dwa na tydzień i tak dalej. O, zanim też zapomnę, filmy od teraz będą pojawiać się nie w poniedziałek o piętnastej, tylko we wtorek o piętnastej. Znaczy też ostatnio były chyba dwa filmy, które musiałem usunąć i zreuploadować. Mimo to, że ja tam na rafcie chyba w piątym odcinku? Być może, nie jestem pewien. Yy, mówiłem, że postaram się teraz lepszą muzykę wpuszczać do tych filmów. To co ja zrobił mądry? Jedną piosenkę dodał? Z czego to jest też z gry? Nie wiem. Mi jest ciężko jakby dobrać tą w ogóle muzykę. Dlatego też właśnie na szybko ostatnio Raymana nagrałem, bo Rayman też ma coś takiego jak ciągła ta muzyka w grze, że ciągle leci jakiś soundtrack, ciągle są dźwięki z gry. Dlatego tak jak właśnie w tym momencie, wtedy nagrałem pierwszy raz audio mikrofonu Audacity. Ja mówiłem tam chyba na jakimś filmie, a może i nie, nie jestem pewien, bo swoich filmów nie oglądam. No chyba że mi ktoś powie, że e, muzyka jest za głośna czy coś, to wtedy no muszę, ale zapomniałem, co mówiłem. No, że Rayman ma tam ciągłą muzykę, nie wiem, nie będę mówił, dobra, zmieńmy temat, skoro zapomniałem, żeby nie było tak jak na innych filmach to robię, że mówię o czymś, a potem w ogóle zjeżdżam z tematu tak na tem, w ogóle tam tematy, które mówiłem tak pod początek filmu, a jestem gdzieś w środku filmu. Swoją drogą też, niedługo mam za- w planach zacząć chyba póki co ostatnią nową serię na moim kanale, bo skoro wrzucam filmy raz na tydzień, to nie chcę teraz też faktycznie, bo zacząłem tam nagrywać. Tak właściwie nagrywam Rafta, Terrarię, Raymana. Teraz będzie czwarta gra pod tytułem Hollow Knight. Hollow Knighta też chcę ograć, bo strasznie dawno nie grałem i ja tam troszkę już gram też Hollow Knighta, dlatego będę grał na padzie. Prawdopodobnie, zależy, bo ten pad tutaj, mam tutaj Nintendo Switch Pro Controller, to jego chyba usługa Bluetooth, chociaż nie jestem pewien. Dziwnie współgra z moim komputerem, że ten pad to w pewnym momencie zaczyna się zacinać, postać se, na przykład trzymam lewą gałkę w górę, żeby postać szła w górę, na przykład w Isaacu takim, to moja po- ja już tu ją puszczam, a moja postać dalej wchodzi w ścianę. Nawet ja nic nie dotykając ani nic, postać sama robi rzeczy i tak dalej. Może być śmiesznie, ale jak będzie, nie mam pojęcia. Szczerze, póki co chyba wystarczą te serie, które są. Miałem jeszcze ostatnio nagrać Isaaca zamiast Raymana, ale tak. Szczerze mówiąc, też ostatnio chciałem, miałem w planach, żeby niektóre miniaturki jakkolwiek dodawać rysunki. Swoje takie właśnie jakieś tam rysowanie i tak dalej, bo mam tablet graficzny, ale nie taki, jaki sobie wymarzyłem, bo ja miałem na myśli, kiedy kupowałem tablet graficzny, Że będzie to tablet z ekranem. A ja kupił tablet do komputera, który podłączasz, rysik i działa jak myszka. Nie tego sobie wymarzyłem, ale póki co niech będzie, nie będę narzekał. Zawsze mogę też porysować. Na pewno jest to jakieś lepsze rozwiązanie niż myszka albo na papierze. No a szczególnie ile papierów męczę, bo nie chce mi się zmazywać gumką. Ale to nie poradzę, nie wiem, ja mam w ogóle takie, że mam masę zeszytów i tak dalej, to one tam są chyba sześćdziesięcioczterokartkowe. To w moim, w moim posiadaniu są tak może z pięciokartkowe. Nie wiem, ja po prostu lubię sobie wyrwać kartkę i sobie porysować tak o na kartce takiej wyrwanej. Nie wiem czemu tak, ale po prostu jakoś mi to wygodniej. Szczerze, gdyby nie to, że nie mam nagrywarki niestety do mojej konsoli Nintendo Switch, to szczerze bym jakąś gierę nagrał ze Switcha. Tylko szczerze bym jak albo się orient bardziej kierował w jakieś kupno jakiejś nowej gry, żeby takiej, której nie znam. Przykładowo The Legend of Zelda, bo takich gier to ja tytuł znam. Wiem, że tam są bohaterowie, tam Link, Zelda i tak dalej. Wiem, że to jest tam o jakimś wojowniku. I na tym kończy się moja wiedza. Praktycznie nic więcej nie wiem o tej grze. Może jakieś Pokemony, chociaż Pokemony to tam... Nie wiem, ja też na Pokemonach się nie znam. Chciałem jakieś kupić sobie na konsolę i tak dalej, ale ja po prostu się nie znam. Jakbym ja kupił, to bym kupił takie, że pewnie bym zagrał i takie nie do dupy czy coś, by mi się nie podobały. Ja na ogół nie lubię też gier pod względem takiego masnego grindu. Przez to też ten fakt w Pokemonach mnie męczy, że kiedy ja bym chciał sobie faktycznie takie Pokemony, nawet na jakimś prostym elu- emulatorze, jakiś prosty emulator biorę. Ściągam tam jakieś Pokemony. Nie wiem, jakby w sensie, okej, Pokemony spoko. Po- do Pokemonów nic nie mam, ale po prostu sam fakt tego grindu jakoś mnie zniechęca. Po prostu mnie jakoś zniechęca, nie wiem. Mam nadzieję, że też na, na następnych filmach tak nie będzie też, że muszę nagrywać audio po filmie, ze sprawy na to, że o tutaj coś odwaliłem, tutaj to, tutaj siamto. No bo faktycznie tutaj wejście mikrofonu, bo nagrywałem O B S-em mikrofon. Nagrywałem O B S-em mikrofon i dźwięk z mikrofonu. I tak troszkę ostatnio O B S mnie strollował, nie wiem czy z jakiego powodu, ale kiedy miałem na tej ścieżce wybrany konkretny mikrofon, to wzięło mi na default, aka domyślny. I nie wiem z jakiego powodu, mimo to, że było na domyślny, którym jest ten mikrofon, którym aktualnie do was gadam, to mi nic nie nagrało, przez co teraz tutaj siedzę i gadam do was tak. Podoba mi się też to, że właściwie teraz ja mam jakąś muzykę puszczoną w tle i gadam. Przynajmniej o tyle dobre, bo jak gram jakąś Terrarię czy coś, to też jest cisza ze sprawy na to, że ja po prostu nie wiem, ja się jakoś tam boję, że przykładowo nie oddzieli mi się audio z takiego Raymana powiedzmy z muzyką, którą bym miał mieć na YouTubie. Szczerze teraz tak patrząc sobie bibliotekę Steam, tak patrzę, ile ja mam gier i ile bym mógł serii wystartować, tylko troszkę tych gier mam multiplayer, więc bym jakiegoś musiał przynajmniej jednego znajomego ogarnąć, ale na razie nie wiem, na razie zbytnio nie chcę, ale w jakimś czasie pewnie to zrobię. No w jakimś czasie na pewno to zrobię. Szczerze tak patrzę też te gry i tak patrzę, jaki ja mam przegrany czas w tych grach i mnie to przeraża. Szczerze też rozmyślałem ostatnio, czy jakieś faktycznie poszukać gier, której nie znam, a ludzie się wypowiadają, że dobra. Ale tak nie wiem, szczerze tak patrzyłem, patrzyłem, szukałem. No nic mnie nie zainteresowało właściwie. Te gry, które mam na Steamie, to tak właściwie mi odpowiadają na ten, że faktycznie chyba mam poniżej pięćdziesięciu gier i one mi tam wystarczają. Mam przeróżniaste tam, oczywiście też nie tylko na samym, na samym Steamie, bo na Epiku też mam tam jakieś Subnautiki i tak dalej. Ale no niby dużo tych gier nie mam, ale sześć, nie, sześćdziesiąt siedem, no, czyli posrałem, no, sześćdziesiąt siedem, ale połowę z nich to są gry praktycznie za złotówkę z Eneby, albo są to takie gry, które raz przeszedłem i nie chcę się do nich biec, albo są to multiplayer, które nie mam z kim grać. Połowa też mojej biblioteki to są jakieś gry darmowe, tam jakieś pierdoły. No ale to no. Jest w ogóle jedna gra, której nawet nie wiem skąd ją mam i nie wiem czy chcę wiedzieć. No i no. Szczerze, tak patrząc sobie na te statystyki YouTube'a, widzę też, że ten troszeczkę Rayman spadł w wyświetleniach, ale ma większy watch time niż zwykle moje filmy. Co jest ciekawe. Szczerze też podoba mi się też, że na filmach mówię, jeżeli wam, jeżeli chcielibyście, to możecie zostawić jakiś komentarz, ja próbuję się do nich odnosić i tak dalej.
Ale tak patrzę, Rayman zero komentarzy, Raft jeden, Raft jeden, Terraria cztery, Terraria jeden, Terraria trzy, Terraria dwanaście, Raft zero, Raft jeden, Raft jeden, Raft jeden, Raft zero, Raft siedem, Raft siedem, Isaac jeden, Isaac zero, Raft sześć, Isaac jeden, Isaac dwa, Isaac zero, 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 dwa, jeden. No dużo tych komentarzy nie ma, a faktycznie jeżeli byście mi zostawiali takie komentarze, czy wam się podobają moje filmy, to by faktycznie mi też to powiedziało, czy content, który robię, jest dobry, czy content, który robię, jest taki sobie. Ale w porównaniu do tego, co w porównaniu do tego, co robiłem kiedyś za do dupy content, to chyba lepszą zmianę przeszedłem, tak właściwie. Wydaje mi się, że lepszą, bo faktycznie teraz, teraz jakkolwiek faktycznie przez ten montaż wychodzą mi te filmy. Ostatnio też właśnie do Terrarii zmieniłem miniaturki. Z prostego tam zielonego tła mojej postaci z Terrarii, tytułu i cyfry, który to jest odcinek. Zmieniłem to na screenshot z gry. Taką właśnie już po, w podobie, tylko taką obramówkę, jaką, taką by, tak jakby ramkę. Pomiędzy tą ramką w sensie screenshot jakiś i pod cyfrą i tytułem są różne potwory z Terrarii. W pierwszym odcinku potwory, w ogóle jakieś istoty. W pierwszym odcinku są to takie podstawowe, które można spotkać od razu. W drugim tematycznie, bo poleciałem tam na lodowe jaskinie, to są z lodowych jaskiń przeciwnicy. W trzecim leciałem przez świat, przez różne szkarłaty na ocean. To dałem z tych dwóch biomów te moby. W czwartym to praktycznie chyba na domie się skupiłem, ale nie wiem, no dlatego dałem N P C-ty. A na tym, ale tak jak zobaczycie pewnie po miniaturce i po tytule, to się dowiecie. Która minuta, tak? Byłem dwudziesta. Tak z pół godziny będę musiał nagrać, jak nie więcej, ze sprawy na to, że przez te moje znowu pauzy dzikie lub jakieś westchnięcia powietrza czy coś, to też połowa tego czasu to jest cisza. A tak, to nie jest źle. Też baner w niedługim czasie będę musiał zmienić, bo baner to jest porażka. Baner to jest dosłownie tylko nazwa mego kanału. Na czarnym tle praktycznie biała nazwa mojego kanału, która taka ma aurę jakby świecącą na biało. Więc tu też będę musiał coś odwalić w, przy-, w przyszłym czasie. O, bo film trwa szesnaście trzydzieści pięć minut. A do pół godziny to chcę walić? Dobra, dwadzieścia osiem minut. Albo dwadzieścia pięć. Dobra, dwadzieścia pięć najwyżej dogram. E, to tak właściwie to teoretycznie będę się żegnał. Jeżeli wam się podobają te filmy, które robię, chcielibyście więcej czy coś, oczekujcie. Ja nagrywam, bo lubię nagrywać, jest to moje hobby. Jeżeli macie jakieś pomysły na nowe serie, macie pomysły, co bym mógł zmienić w moim mon- stylu montażu, lub po prostu chciałbym też się dowiedzieć, czy ten styl filmu, jaki teraz jest, bardziej się wam podoba niż te poprzednie. Że faktycznie nagrywam po filmie, a nie w filmie gadam. Nagrywam po filmie. Gadam po filmie, a nie, że na... że gadam grając. Bo gada... grając też moja wdzięczna mechaniczna klawiatura się odzywa. Ale niestety nie poradzę, no mam mechaniczną. Na razie nie zmieniam jej, póki jest dobra. Jeżeli wam się spodobał odcinek, możecie zostawić łapkę w górę lub subskrypcję. Ja do niczego was nie zmuszam. Jest to wasza własna wola. Chcecie, możecie zostawić, nie chcecie, szanuję. No i cóż, bez zbędnego przedłużania, dzięki za oglądanie, czy, czy po prostu wysłuchanie. I do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć!